To dobry moment na podjęcie decyzji, do której społeczności szkolnej chciałbyś, gimnazjalisto, należeć. Szkoła ponadgimnazjalna to nowe przyjaźnie, kolejny krok ku dorosłości i zawód, który warto wybrać już dziś. Zespół Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa oferuje szeroki wachlarz kierunków zawodowych. W tej szkole nawet praktyki są na wyciągnięcie ręki.
Zespół Szkół Rolniczych to dynamicznie rozwijająca się szkoła z wieloletnimi tradycjami, ciesząca się dużym zainteresowaniem młodzieży i rosnącą liczbą uczniów. Osiągamy dobrą zdawalność egzaminu maturalnego i zawodowego. Posiadamy bazę dydaktyczną nowocześnie wyposażoną do kształcenia zawodowego.
Jeżeli lubisz gotować i wychodzi ci to całkiem dobrze i marzysz o pracy w restauracji lub hotelu jako szef kuchni, zapisz się do Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych. Tajniki kulinarne uczniowie mogą poznawać w pracowni gastronomicznej. W sali odbywają się zajęcia takie jak obsługa konsumenta, technologia gastronomiczna i zajęcia praktyczne.
Pracownia gastronomiczna wyposażona jest w nowoczesny sprzęt gastronomiczny, który używamy podczas zajęć praktycznych. Na zajęciach z pracowni gastronomicznej uczymy się przyrządzać nowe dania, uczymy się je podawać i oceniać organoleptycznie.
Poznajemy kuchnię świata oraz uczymy się tworzyć jadłospisy i karty menu. Co roku odbywamy kilkutygodniową praktykę w zakładach gastronomicznych, która lepiej przygotowuje nas do egzaminu zawodowego. W drugiej klasie zajęcia z pracowni gastronomicznej realizowane są w zakładach gastronomicznych na terenie Ostródy.
Na dzisiejszych zajęciach nakrywamy na uroczysty obiad dla 6 osób. W pierwszej kolejności przygotowaliśmy stolik pomocniczy, który udekorowany jest skirtingami. Na nim znajduje się odpowiednia zastawa stołowa oraz sztućce. Natomiast na stole, przy którym odbędzie się uroczysty obiad, znajduje się odpowiednia bielizna stołowa, to znaczy moltony, obrusy czy serwetki bankietowe. Znajduje się tu również odpowiednia zastawa stołowa oraz dekoracje. Wszystkie potrawy, takie jak przekąski zimne, zupy, dania zasadnicze czy desery, będą serwowane metodą niemiecką.
Tu zajęcia teoretyczne nabierają zupełnie nowego znaczenia. Dlaczego? To proste. Nieodłączną ich częścią są zajęcia praktyczne. Włochy, Anglia, Hiszpania, Niemcy i Francja. Do państw tych już od kilkunastu lat organizowane są wyjazdy w ramach wymiany szkolnej.
Szkoła podpisuje umowę z pracodawcą, a następnie uczeń delegowany jest do miejsc, w których ta umowa została podpisana. Dzięki finansowemu wsparciu ze strony Unii Europejskiej Nasza młodzież nie musiała ponosić kosztów związanych z przelotem, zakwaterowaniem oraz wyżywieniem.
Projekt został opracowany przez nauczycieli naszej szkoły po raz pierwszy dla kierunków agrobiznesu, pojazdów samochodowych i ogrodnictwa. Dzięki praktykom we Włoszech miałam możliwość nauki języka włoskiego, poznania kultury tego kraju, ale przede wszystkim zapoznałam się z cyklem produkcji oliwy, która jest znana na całym świecie.
Największym walorem było poznanie nowych gatunków roślin oraz przełamanie barier językowych, dzięki czemu będę mógł pracować nie tylko na rynku polskim, ale także zagranicznym.
W warsztacie pracowaliśmy przy starych i nowych samochodach. Szczególnie uczono nas zwracać uwagę na dbałość o środowisko i myślę, że warto by było to wprowadzić w Polsce.
Komputery stały się nieodłączną częścią naszego życia. Są źródłem informacji, dobrej zabawy i narzędziem pracy. W Rolniku są nowoczesne pracownie informatyczne. Nowy sprzęt to nowe szanse na udoskonalanie umiejętności pod okiem wykwalifikowanej kadry pedagogicznej.
We wszystkich komputerach jest zainstalowane bardzo dobre oprogramowanie. Powiem nawet, że nie powstydziłbym się, gdybym miał taki sprzęt w domu. W salach komputerowych uczymy się przedmiotów dotyczących programowania, grafiki oraz budowy sprzętu. Mamy bardzo dobrych nauczycieli, którzy zawsze chętnie nam wszystko wytłumaczą. Czasem wstawią kilka jedynek dla motywacji, ale może nam się należy.
A po lekcjach to już sport, czyli zdrowie, dobry sposób na spędzenie wolnego czasu i osiągnięcia. Drużyna ZSR Ostróda ma na swoim koncie sporo sukcesów.
Co roku wygrywamy tutaj rozgrywki wszystkie w mieście Ostróda i także w powiecie ostródzkim. Gramy także w mistrzostwach województwa szkół ponadgimnazjalnych. W tym roku także wygraliśmy mistrzostwa powiatu, mistrzostwa rejonu, awansowaliśmy już do półfinałów mistrzostw województwa szkół ponadgimnazjalnych. Wygraliśmy także mistrzostwa powiatu szkół rolniczych oraz mistrzostwa województwa szkół rolniczych.
Piłka nożna to kolejna dyscyplina ciesząca się w tej szkole dużą popularnością.
Panowie, w dniu dzisiejszym po 30 narzutów wewnętrzna część stopy.
W Rolniku promowani są nie tylko uczniowie grający w gry zespołowe, ale także preferujący indywidualne dyscypliny. Patrycja Bujnicka jest lekkoatletką. Na swoim koncie ma dużo sukcesów.
W zeszłym roku zdobyłam brązowy medal Mistrzostw Polski w biegu na 800 metrów w Mistrzostwach Polski Juniorów. Zdobyłam dwa złote medale na Mistrzostwach Polski LZS-ów w Siedlcach na dystansie 1500 metrów i 800 metrów. Pod koniec sezonu biegałam w biegach przełajowych w Olburzu. Były to Mistrzostwa Polski LZS-ów. Biegłam 3 km i również zdobyłam złoty medal.
Ta szkoła zapewnia sukcesy nie tylko na polu sportowym. Decyzja należy do Ciebie. Oto kierunki proponowane przez placówkę.
Czteroletnie technikum. Technik geodeta, technik mechatronik, technik informatyk, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej, technik energetyk, technik pojazdów samochodowych, technik hotelarstwa, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik technologii żywności, cukiernik, przetwórstwo mięsne.
Technik ogrodnik, projektowanie i kształtowanie zieleni, technik agrobiznesu, technik mechanizacji rolnictwa. Trzyletnia zasadnicza szkoła zawodowa. Monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie, monter mechatronik, mechanik pojazdów samochodowych, elektromechanik, patronat Ostróda Jacht, wędliniarz, patronat Animex Morliny, kucharz, ogrodnik, projektowanie i kształtowanie zieleni, mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych, rolnik.
Zespół Szkół Rolniczych modernizuje bazę dydaktyczną szkoły. W placówce zostały utworzone nowe pracownie. Pracownia agrobiznesu i architektury krajobrazu. Nowoczesna edukacja ogrodnicza ułatwi przyszłemu absolwentowi odnalezienie się na rynku produkcji i usług ogrodniczych. Pracownia techniki i przepisów ruchu drogowego.
W Zespole Szkół Rolniczych uczniowie mają możliwość uzyskania za darmo prawa jazdy na samochód osobowy i ciągnik rolniczy. W szkole pracują jedni z najlepszych nauczycieli, którzy prowadzą zajęcia z przepisów ruchu drogowego i naukę jazdy praktyczną.
Pracownia podstaw konstrukcji maszyn. Uczniowie wykonują rysunki techniczne w przestrzeni trójwymiarowej 3D za pomocą oprogramowania firmy Autodesk. Sala wyposażona jest w pomoce dydaktyczne do nauki zawodu. Pracownia silników spalinowych. Na wyposażeniu znajdują się urządzenia diagnostyczne do pomiaru emisji spalin, narzędzia monterskie oraz dokumentacje techniczno-obsługowe pojazdów. Pracownia systemów energetyki odnawialnej. Wyposażona jest w kolektory słoneczne, moduły fotowoltaiczne oraz urządzenia do automatycznego sterowania systemami energetyki odnawialnej. Pracownia elektrotechniki i elektroniki. Pomieszczenie przystosowane do pomiarów i symulacji pracy układów elektrycznych i elektronicznych. Pracownia systemów mechatronicznych, umożliwiająca montaż i demontaż elementów podzespołów oraz zespołów mechanicznych, pneumatycznych, hydraulicznych oraz elektronicznych. Chcesz dowiedzieć się więcej? Wejdź na stronę www.rolnik.edu.pl lub zadzwoń 89 646 72 26. Zespół Szkół Rolniczych przy ulicy Czarnieckiego 69 być może czeka właśnie na Ciebie.